Cześć! Pokażę na tym filmie, jak zdalnie zaprogramować nowego pilota do radioodbiornika Proxima N M jeden. Ten pilot jest już zaprogramowany, a ten jest nowy. Aby zaprogramować go bez dostępu do radioodbiornika, to ten zaprogramowany pilot musi, musi mieć koniecznie kodowanie Proxima. Z, z pilotem, który miałby inne kodowanie niż Proxima, nie dałoby się tego zrobić. Na tym pilocie naciskam dwa przyciski jednocześnie i będę je trzymał wciśnięte do momentu, kiedy z radioodbiornika usłyszę podwójny sygnał. Pojedynczy i podwójny. I teraz na nowym pilocie naciskam wybrany przycisk, który chcę, y, zaprogramować do radia. I czekam teraz na hymn kibica. Działa.